Zajęło mi 27 lat, żeby odkryć jedną tajemnicę życia. Posłuchaj, naprawdę posłuchaj. Weź 2 minuty i zrozum coś, czego ja uczyłem się całe życie. Wasze komentarze dają mi siłę. To one sprawiają, że ta ciężka praca ma sens. Ale pamiętaj, ty już jesteś wyjątkowy. To jest w tobie, nie potrzebujesz internetu, by ci to udowodnił. Żeby być tym, kim jestem dziś, musiałem przejść wiele. I powiem ci, ja nie jestem wyjątkowy. Każdy niesie swoje dramaty. Niektórzy mają serca złamane tak, że oddychanie boli. Inni dorastali z rodzicami wciągniętymi w alkohol. Jeszcze inni zostali zdradzeni przez osobę, której ufali najbardziej. Są też tacy, którzy starali się zrobić wszystko dobrze, a i tak wszystko runęło. Pytanie brzmi, co z tym robisz? Możesz płakać, obwiniać świat i w kółko odtwarzać ból, albo zaakceptować siebie takim, jakim jesteś. Przegrany w jednym, geniusz w innym. I to jest okej. Nie musisz wygrywać wszędzie. Najważniejsze? Pokochać siebie, nie wymagać więcej, niż możesz dać. Pozwól sobie poczuć ból, być smutnym. A potem w końcu wstajesz, otrzepujesz kurz i idziesz dalej. Jeśli kiedyś będziesz potrzebować mojego wsparcia, masz je. Jasne, nie mogę cię przytulić ani powiedzieć, bracie, będzie dobrze prosto w twarz, ale jestem tutaj na swój sposób i chcę, żebyś wiedział, wszystko mija. Każdy ból serca, każdy zły dzień, każda chwila nie dam rady. Czarna kreska zawsze się kończy, a biała nadchodzi. I czasem jest bliżej, niż myślisz.